Dzień dobry. Witam Państwa na dzisiejszej lekcji chemii. Tematem dzisiejszej lekcji będą równania reakcji spalania alkanów. Na poprzednich naszych lekcjach jeszcze w szkole yy, poznaliśmy nową grupę związków chemicznych. To są związki organiczne, węglowodory nasycone, czyli alkany. Powiedzieliśmy sobie, skąd wziął się podział na chemię organiczną i nieorganiczną. I powiedzieliśmy sobie, czym są alkany, czyli węglowodory nasycone. Wiemy już, że to są takie związki, organiczne związki chemiczne, czyli związki, które zawierają w swoich cząsteczkach atomy węgla i występują między atomami węgla w cząsteczkach tych związków wiązania pojedyncze. Umiemy już nazwać kolejne węglowodory nasycone, czyli alkany. Umiemy napisać ich wzór sumaryczny, strukturalny, czyli yy, kreskowy. Umiemy napisać również wzór grupowy alkanów. Nauczyliśmy się również yy, właściwości metanu. Omówiliśmy ogólnie właściwości alkanów na przykładzie metanu. Yy, wiemy, że metan jako alkan ulega reakcjom spalania i może w zależności od ilości tlenu spalać się na trzy różne sposoby. Może ulegać reakcji spalania całkowitego, gdzie produktem reakcji jest dwutlenek węgla i woda, inaczej tlenek węgla cztery. Może ulegać reakcji półspalania, wtedy produktami reakcji jest tlenek węgla dwa, czyli czad i woda. I to jest to spalanie, które jest dla nas najbardziej niebezpieczne, bo czad jest nazywany również cichym zabójcą. I trzecie spalanie, jeżeli ilość dostępnego tlenu podczas tej reakcji spalania jest jeszcze mniejsza, wtedy zachodzi tak zwane spalanie niecałkowite. Produktem tej reakcji jest węgiel w postaci sadzy i woda. I na naszej lekcji chemii, która odbywała się jeszcze w szkole, napisaliśmy sobie te wszystkie trzy równania reakcji spalania yy, dotyczące metanu. Powiedziałam Wam wtedy, że podobnie jak metan, yy, będą ulegać spalaniu wszystkie inne węglowodory nasycone i wszystkie inne związki organiczne. Yy, na dzisiejszej lekcji poćwiczymy sobie właśnie zapisywanie równań reakcji spalania innych węglowodorów nasyconych. Już nie metanu, tylko różnych innych węglowodorów nasyconych. Yy, na poprzedniej lekcji chemii, która miała miejsce jeszcze w szkole, na podstawie wzoru ogólnego alkanów uczyliśmy się też pisać wzorów sumarycznych węglowodorów nasyconych, nie tylko tych dziesięciu, o których mówiliśmy, ale też z różną ilością atomów węgla, wodoru albo w momencie, kiedy podamy łączną liczbę atomów w cząsteczce. Wszystko to opiera się na wzorze ogólnym alkanów, a ten wzór ogólny alkanów to C N H dwa N plus dwa. I teraz będziemy korzystali z tego ogólnego wzoru alkanów w momencie, kiedy będzie nam potrzebny, żeby ustalić konkretny wzór węglowodoru, który nam się ma spalać, wykonując kolejne ćwiczenia. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, czy zdążyliśmy zapisać polecenie do zadania dotyczące, dotyczącego spalania alkanów, czy nie. Dlatego jeśli nie, to ja napiszę jeszcze raz, jakie przykłady będziemy w tej chwili wykonywać. Jeśli to już było, to zapis-, zapiszecie sobie gotowe równania reakcji, bez przepisywania jeszcze raz tych konkretnych poleceń. Więc jako pierwszy przykład reakcji spalania alkanów napiszmy sobie taki, gdzie będzie nam się całkowicie spalał, czyli mamy napisać całkowite spalanie butanu. Całkowite spalanie butanu. Jeśli będziemy mieli tak podane polecenie, to mamy w nim wszystkie potrzebne nam informacje, bo wiemy, że nam się ma spalać butan i wiemy, że ma ulegać spalaniu całkowitemu. Jeśli to ma być butan, to liczymy sobie i wiemy, że to będzie metan, etan, propan, butan, czyli węglowodór o czterech atomach węgla w cząsteczce. Skoro C cztery, to podstawiając do wzoru ogólnego H dwa razy cztery to osiem plus dwa, dziesięć. I to jest właśnie wzór butanu. Skoro on ma ulegać spalaniu, to koniecznym pierwiastkiem, żeby mogła zachodzić jakakolwiek reakcja spalania, jest tlen. Skoro to ma być spalanie całkowite, to produktem spalania całkowitego jest zawsze dwutlenek węgla, czyli tlenek węgla cztery i woda. I teraz to równanie po zapisaniu musimy zbilansować. Zbilansować to inaczej dobrać współczynniki. A tak po polsku policzyć atomy każdego pierwiastka po lewej stronie, czyli przed strzałką, i po prawej, czyli za tą strzałką, i dopisać takie duże cyferki, tak zwane współczynniki chemiczne, czyli bo wolno mi od tego momentu dopisać tylko duże cyferki z przodu i dopisuję je po to, żeby wyrównać ilość atomów danego pierwiastka po lewej i po prawej stronie, gdyby się ewentualnie nie zgadzała. W równaniu reakcji spalania alkanów to bilansowanie będziemy zaczynali od atomów węgla, później będziemy bilansować atomy wodoru, a na końcu atomy tlenu. I te atomy tlenu będziemy zaczynali bilansować zawsze od prawej strony, ale po kolei. Zaczynamy od atomów węgla. Po lewej stronie atomów węgla mam cztery.
a po prawej tylko jeden. No to myślę sobie, jeden razy ile, żeby było cztery. jeden razy cztery i dopisuję z przodu czwórkę. Zgadza mi się węgiel, liczę wodór. Po lewej stronie atomów wodoru mam dziesięć, a po prawej mam tylko dwa. No to myślę sobie, dwa razy ile, żeby było dziesięć? dwa razy pięć. Dopisuję piątkę. Teraz ostatnim pierwiastkiem, który mam zbilansować, jest tlen. Ale ten tlen zaczynam bilansować od strony prawej równania i liczę w ten sposób. cztery razy dwa to osiem atomów tlenu. Dodać pięć razy jeden to pięć. pięć plus osiem to trzynaście. trzynaście, czyli nieparzysta ilość atomów tlenu jest po stronie prawej. Po lewej mam dwa. Żebym wyrównała ze stroną lewą, muszę napisać ułamek. Jaki? trzynaście drugich. trzynaście drugich to inaczej sześć i jedna druga. W równaniu reakcji chemicznej współczynnik nie może być ułamkiem, bo to by oznaczało, że połowa cząsteczki tlenu wchodzi w reakcję. Nie mogą wchodzić w reakcję połowy cząsteczek. Musi to być cała cząsteczka. W związku z tym całe to równanie muszę pomnożyć przez dwa. Czyli nie mam jednej cząsteczki butanu, tylko teraz mam dwie cząsteczki butanu. Nie mam już trzynastu drugich cząsteczek tlenu, tylko trzynaście drugich razy dwa to trzynaście. cztery razy dwa, osiem cząsteczek dwutlenku węgla i pięć razy dwa, dziesięć cząsteczek wody. Dla wszystkich tych, którzy nie rozumieją, dlaczego z tego ułamka trzynaście drugich po pomnożeniu przez dwa, przepraszam na chwilę, zasłonię, żebyście lepiej widzieli. Nie wiem, czy teraz jest lepiej, może trochę lepiej. Dlaczego po pomnożeniu przez dwa tutaj yy, otrzymałam trzynaście? trzynaście drugich ułamek mnożę przez dwa. No to te dwójki mi się skracają. Stąd przed cząsteczką tlenu mam wpisane trzynaście. Dobrze, zbilansowaliśmy to równanie, czyli dobraliśmy współczynniki. Na koniec musimy odczytać, co napisaliśmy, czyli podać interpretację słowną równania. Jak przeczytać taki zapis? Dwie cząsteczki butanu reagują albo łączą się z trzynastoma dwuatomowymi cząsteczkami tlenu i w wyniku reakcji spalania całkowitego otrzymujemy osiem cząsteczek dwutlenku węgla albo tlenku węgla cztery i dziesięć cząsteczek wody. Tak powinniśmy przeczytać to równanie. I to jest równanie całkowitego spalania butanu. To teraz weźmy drugi przykład.
Bardzo proszę, żebyście ten przykład zapisali do zeszytu, żeby każdy miał równanie reakcji i zapisaną interpretację. A jako drugi przykład reakcji spalania alkanów napisz, napiszmy sobie takie spalanie. Mamy napisać taki przykład. Ma być niecałkowite spalanie alkanu o siedmiu atomach węgla w cząsteczce. Poprzedni przykład podawał nam nazwę alkanu, który miał się spalać. Miał się spalać butan. Tutaj nie mamy podanej nazwy alkanu, który ma się spalać. Mamy napisać taki wzór alkanu, który będzie miał atomów węgla w cząsteczce siedem. Czyli na miejsce N w moim ogólnym wzorze wstawiam siedem. Co nam z tego wyjdzie? C siedem to H. dwa razy siedem czternaście plus dwa szesnaście. Żeby cokolwiek mogło się spalać w chemii, musi być obecność tlenu. A skoro to ma być spalanie niecałkowite, to niecałkowite spalanie to takie, gdzie produktem jest węgiel i woda. Zapisaliśmy równanie. Po zapisaniu bilansujemy, czyli dobieramy współczynniki. Zaczynamy od węgla. siedem atomów węgla po lewej, jeden po prawej. Wpisujemy siódemkę, bo jeden razy siedem to siedem. Atomy wodoru. szesnaście po lewej, a tutaj dwa. dwa razy ile, żeby było szesnaście? dwa razy osiem to będzie szesnaście. Zgadza mi się wodór. No to ostatnim pierwiastkiem, który bilansuje, jest tlen. Zaczynam liczyć tlen po stronie prawej. Tu nie mam w ogóle, a tu mam jeden w ośmiu cząsteczkach, czyli osiem. osiem jest liczbą parzystą. Po stronie lewej mam na razie dwa. osiem podzieli się przez dwa i to będzie cztery. Zbilansowałam równanie. Wszystkie pierwiastki, które znajdują się w tym równaniu, są w takiej samej ilości po stronie lewej i po prawej, czyli wszystko się zgadza, równanie jest zbilansowane. To po zbilansowaniu równania trzeba je przeczytać, czyli podać interpretację słowną. Potrafimy nazwać taki alkan, który ma siedem atomów węgla w cząsteczce, ponieważ to będzie, liczymy od początku, metan, etan, propan, butan, pentan, heksan, heptan. Taki węglowodór, który ma siedem atomów węgla w cząsteczce, to heptan. Czyli jak czytam równanie, jedna cząsteczka heptanu reaguje z czterema dwuatomowymi cząsteczkami tlenu I w wyniku reakcji spalania niecałkowitego otrzymujemy siedem atomów węgla i osiem cząsteczek wody. Dlaczego tu czytam siedem atomów węgla? Bo węgiel to pierwiastek, a najmniejszą częścią pierwiastka jest atom. I tak powinniśmy zapisać równanie reakcji i jego interpretację. No to kolejny przykład. W kolejnym przykładzie napiszemy sobie równanie reakcji spalania alkanu, ale zapisane jako polecenie w ten sposób. Mamy napisać spalanie całkowite alkanu, który zawiera siedemnaście atomów łącznie w cząsteczce. No więc teraz, proszę Państwa, tak. Wiemy, w jaki sposób ma zachodzić spalanie, czyli znamy produkty tego spalania, bo skoro to jest spalanie całkowite, to produktami musi być dwutlenek węgla i woda. A teraz co nam się ma palić? Ma nam się palić taki alkan, który będzie zawierał wszystkich atomów w całej cząsteczce siedemnaście. No to teraz jak mamy policzyć, ile my mamy tam węgla, a ile wodoru? Korzystamy z tego wzoru ogólnego, czyli ze wzoru C N H dwa N plus dwa. Wiem, że w mojej cząsteczce N to jest ilość atomów węgla. Natomiast jeżeli, tego atom, jeżeli tych atomów węgla mam N, to wiem, że wodoru mam wtedy dwa N plus dwa. I to N plus dwa N plus dwa ma mi dać siedemnaście. N to jest ilość atomów węgla, dwa N plus dwa to jest ilość atomów wodoru. A łącznie to podana w treści, w poleceniu ilość atomów. N jest moją niewiadomą, czyli N plus dwa N to trzy N. Wiadome przenoszę na drugą stronę, czyli zmieniam znak, czyli mam siedemnaście minus dwa, czyli trzy N równa się piętnaście, no to N równa się pięć. A to oznacza, że mój alkan ma wzór. Napiszę tutaj C pięć, aha, dwa razy pięć to dziesięć, plus dwa, dwanaście. Czyli C pięć H dwanaście. To jest wzór alkanu, którego zaraz zapiszę spalanie całkowite.
Dobrze, mam nadzieję, że już Państwo to zobaczyli. To ja ścieram teraz górę tego polecenia. No i myślimy sobie tak. Wiem, że spalać ma mi się związek, który ma wzór C pięć H dwanaście. Żeby zachodziło spalanie, musi być dostęp do tlenu. A skoro to ma być spalanie całkowite, to musi powstawać dwutlenek węgla i woda. Bilansuję tak jak poprzednio, czyli zaczynam od ilości atomów węgla. Po lewej pięć, a po prawej jeden. Wpisuję piątkę, bo pięć razy jeden to pięć. Ilość atomów wodoru. Po lewej dwanaście, a po prawej póki co dwa. dwa razy ile, żebym miała dwanaście? No dwa razy sześć to będzie dwanaście. Zgadza mi się węgiel, zgadza mi się wodór, teraz liczę tlen. Liczę go oczywiście na początku po prawej stronie. pięć razy dwa to dziesięć. sześć razy jeden to sześć. Razem to szesnaście. szesnaście to liczba parzysta. Podzieli się przez dwa. szesnaście podzielone na dwa to osiem. I tyle właśnie muszę dopisać przed tlenem, żeby ilość atomów każdego pierwiastka mi się zgadzała. I to jest kolejne równanie reakcji spalania węglowodoru, który łącznie w cząsteczce ma siedemnaście atomów i to nam się zgadza, bo pięć plus dwanaście to jest siedemnaście. To jest spalanie całkowite, tak jak miało być. Teraz już wiem, że skoro mój związek miał wzór C pięć H dwanaście, to to jest metan, etan, propan, butan, pentan. Czyli mogę przeczytać interpretację tego równania. Czytam w ten sposób. Jedna cząsteczka pentanu reaguje z ośmioma dwuatomowymi cząsteczkami tlenu i w wyniku reakcji spalania całkowitego otrzymuje pięć cząsteczek dwutlenku węgla albo tlenku węgla cztery i sześć cząsteczek wody. Tak powinniśmy podać interpretację tego równania. No i jeszcze jeden przykład. Napiszmy sobie teraz przykład, chyba już będzie czwarty. To będzie teraz reakcja półspalania alkanu o szesnastu atomach wodoru w cząsteczce.
Czyli teraz wodoru, czyli H, mam mieć szesnaście atomów. Muszę rozszyfrować, czym jest moje N, czyli ile mam atomów węgla. Żeby to zrobić, wykonuję działania odwrotne niż podaje wzór ogólny i od tyłu je wykonuję. Czyli skoro wzór ogólny to C N, H dwa N plus dwa, ja wiem, że to dwa N plus dwa ma wynosić szesnaście, to ja teraz od tego, od tych podanych ilości atomów wodoru, wzór mówi dodaj dwa, więc ja odejmuję dwa, czyli od szesnastu odejmuję dwa, to mam czternaście. Wzór mówi dwa razy n, czyli ja podzielę przez dwa, czyli czternaście dzielę na dwa i mam siedem. Czyli daje mi to wzór C siedem, H, dwa razy siedem, czternaście plus dwa, szesnaście. Mam szesnaście atomów wodoru, tak jak mówiło polecenie. I mam napisać reakcję półspalania, ale żeby cokolwiek się paliło, musi mieć dostęp do tlenu. I w reakcji półspalania powstaje tlenek węgla dwa, czyli czad, plus woda. I teraz bilansuję tak jak poprzednio. Zaczynam od węgla. Po lewej stronie siedem atomów węgla, a po prawej tylko jeden, czyli wpisuję siódemkę. Atomy wodoru. Po lewej szesnaście, a po prawej dwa, czyli dwa razy ile, żeby było szesnaście? dwa razy osiem. Liczę tlen. Zaczynam go liczyć po stronie prawej. siedem razy jeden, czyli tu mam siedem. osiem razy jeden, czyli tu mam osiem. siedem plus osiem to piętnaście. piętnaście jest liczbą nieparzystą, nie podzieli się równo na dwie części, czyli tu wpisuję ułamek piętnaście drugich, a żeby się pozbyć tego ułamka, całe równanie mnożę razy dwa. Ja mam nadzieję, że Wy widzicie, co napisałam. Może ja jednak to odsłonię. Może tak będzie lepiej. Mnożę równanie razy dwa. Miałam jedną cząsteczkę, razy dwa będę miała dwie takie cząsteczki. Plus piętnaście drugich razy dwa to będzie piętnaście o dwa. siedem razy dwa to czternaście C O plus osiem razy dwa to szesnaście H dwa O. I teraz pozostaje mi tylko przeczytać, co napisałam, czyli podać interpretację słowną, a ona będzie taka. Dwie cząsteczki heptanu reagują z piętnastoma dwuatomowymi cząsteczkami tlenu i w wyniku reakcji półspalania otrzymuję czternaście cząsteczek tlenku węgla dwa albo czternaście cząsteczek czadu i szesnaście cząsteczek wody.
Proszę, żebyście zapisali do zeszytu to równanie i interpretację. A jako pracę domową proszę, żebyście sobie napisali trzy równania reakcji, które zaraz zapiszę, i ich interpretację. I to będą takie reakcje. Pierwsza to całkowite spalanie propanu. Kolejne to półspalanie alkanu o dziesięciu atomach wodoru, yy, wodoru, dobrze, w cząsteczce. I ostatnie, niecałkowite spalanie alkanu o, chwileczkę, o ośmiu atomach łącznie w cząsteczce. Przepiszcie sobie. Całkowite spalanie propanu, półspalanie alkanu o dziesięciu atomach wodoru w cząsteczce i niecałkowite spalanie alkanu o ośmiu atomach łącznie w cząsteczce. Dziękuję, to wszystko na dzisiaj. Widzimy się w przyszłym tygodniu.